Mają mniej niż dwie minuty, a jeszcze w tych dwóch minutach trzydzieści sekund to są stary na przykład same adliby albo sam beat, wiesz, o co chodzi? Eee, I ciężko mi po prostu to ocenić. Najlepszy kawałek dla mnie, najlepszy kawałek to jest tak, Płyta nie siada i Różowe Oshi dla mnie. Dużo jest kawałków takich bez, yy, mam wrażenie, takich właśnie chuj wie, o co chodzi, nie? Słowaczko, dziękuję za sześć miesięcy.
O nim pogadamy ze względu na to, że to jest po prostu najdziwniejsza premiera, jaka w ogóle w tym roku była na naszej polskiej rap scenie. Czy nowy album Maty to początek regresu, który będzie panować w jego muzyce i raper w końcu
Nie, moja teoria na pewno jest prawdą, dlatego dokładam jeszcze do pieca, widzowie, uważam, zauważcie, że kurwa, mam, mam przynajmniej takie wrażenie, ale jak na przykład y, Mata promował swoje poprzednie płyty, to moim zdaniem o wiele więcej promował te płyty. Teraz mam wrażenie, że ma wyjebane, że nawet mu, nawet lepiej mu będzie, jak mniej osób to będzie słuchać, kurwa. Ani nic nie wrzuca o tym, ani nic, ani kurwa jakby, wiesz, o co chodzi? Jakby ta promocja jest taka bardzo minimalna, taka na zasadzie, a dobra, wrzucę kurwa jednego TikToka, coś tam, coś tam, nie wiem, tak mi się wydaje. Chyba że pierdolę głupoty jak zawsze, no to może tak być, no. Ale już widzowie jestem ekspertem, już mnie na e, fanpage hype, e, Turtle Hype mnie wrzucono jako jedna z teorii, kurwa, o albumie Maty. <laughs> Kurwa mać. A ja se stary gadam jakieś kurwa głupoty odklejone. Lautos, dziękuję za piętnaście miesięcy.
upadnie, a może jest to najlepszy projekt Maty i zmiana stylu wyszła mu na dobre. Ja jestem Bart, to jest Rap River i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy.
A, w ogóle właśnie, ostatnio mówiłem o tym, widzowie, że mi ta muzyka sprzed tego młodego Matczaka Maty nie siada, bo jest dla mnie nudna, nie?
Zapraszam do materiału.
Chodzi mi o ten sto dni do matury, że wy tam lubicie te sto dni do matury, a dla mnie to jest kurwa nudne, nie? I dzisiaj specjalnie, żeby nie, żebym kurwa utwierdził się w fakcie, czy na pewno tak mówię, puściłem sobie tą płytę i kurwa, no, jednak miałem rację, jednak nadal mi się nie podoba. Jedyny, który numer mi się chyba podobał, to był y, te żółte flamastry i grube księża. Y, grube e, y, katechetki, przepraszam. To fajny akurat numer taki. E, no i no. Kurwo głupia. To fajny numer. Ale reszta to kurwa jest dla mnie, ja nie, ja nie mogę takiej muzy słuchać. Ale młody Matczak za to spoko jest.
ósmego września, czyli w ostatni piątek, na ten moment dwa dni temu, Mata wydał swój najnowszy album, trzeci album studyjny,
Ale ja już tu mówiłem przecież, no kurwa. Młody, młody Matczak jest swój lepszym albumem dla mnie. Niż sto dni do matury.
zatytułowany No właśnie, jak? Miesiąc temu nawet sam Mata nie wiedział, jak ten album się nazywa. Pisze się go w taki sposób. Uznajmy, że ten album to jest po prostu serduszko, okej? Nie tylko w tym roku, ale według mnie ogólnie dawno nie było w Polsce premiery, która aż tak bardzo polaryzowałaby środowisko słuchaczy.
Aha.
No bo gdzie nie spojrzymy na wątki związane z właśnie nowym albumem Matczaka, widzimy skrajne opinie.
Aha.
Albo takie, że to jest świetne i dobrze, że Mata zmienił styl,
W ogóle, e, w ogóle Mata na tej płycie nowej nawinął, że wiem, że płyta nie siądzie, coś tam, coś tam. Mówię widzowie, ja myślę, że kurwa Mówię wam, to jest ta teoria moja jest, jest prawdziwa, nie?
Albo wręcz przeciwnie, możemy napotkać się na zdania ludzi, którzy tęsknią za starym Matą i bardzo nie podoba im się to, że eksperymentuje w taki dziwny sposób. Jeśli miałbym podsumować ten album, powiedziałbym, że w sumie to jest jak różowe oshi Maty. Na początku okropne i żałujesz, że w ogóle zaczęło się pić. Później w sumie przekonujesz się, nie jest takie złe i wypijasz już pół butelki.
<laughs> Co, kurwa? Ja nie piłem tego Oshi.
Przez moment zastanawiasz się nawet, czy nie jest to twoje nowe ulubione Oshi. Ale finalnie jest ci dość ciężko wytrwać do końca i raczej drugi raz byś go nie kupił. Jak już zdążyliśmy ustalić, ten album jest bardzo dziwny. On jakby jest pełen numerów, które są naprawdę spoko, numerów, które są świetnie wyprodukowane, numerów, które
No, o, chciałem właśnie powiedzieć, produkcyjnie jest, jest świeżo na tej płycie, to prawda. Natomiast całość, moim zdaniem, jest taka bar, tak chaotyczna, kurwa, że nie jestem w stanie, wiesz, o co chodzi?
są beznadziejne i nigdy nie chciałbym ich usłyszeć. Ostatnio dodajemy coraz więcej postów na Instagrama i TikToki też wróciły do regularności, nawet Suma zaczął je robić. I zachęcam, żebyście też wpadli na moje profile, ponieważ dodaję tam całkiem
Chłopie, co ty w ogóle gadasz? W Polsce nie ma drillu. Young Multi prekursorem drillu w Polsce. Relik.
regularnie content. Najdziwniejsza dla mnie rzecz w tym albumie jest taka, że niby Mata zmienił styl, niby teraz bierze nowe bity, niby Mata próbuje naśladować swoich idoli i widać, że jakby ten album jest mocno inspirowany jakimś Pink Tape'em, Yeatem, ogólnie muzyką Opium, ale jednak przez prawie połowę albumu możemy słyszeć klasycznego Matchata na
No ja myślę, że Mata bardziej się inspiruje brzmieniem bitów Ken Carsona, moim zdaniem. Tak szczerze. Moim zdaniem w chuj jest tam takich e, bitów bardziej cukierkowych, takich jak Ken e, często używa. Bo nie ma tam za bardzo takich, kurwa... Cartiego tam za bardzo nie ma, jeśli chodzi o produkcyjnie. Przynajmniej tego z W L R-a. E, natomiast Yeat, tutaj jest taki Yeat i Ken Carson bardziej. Destroy Lonely nie powiedziałbym tak szczerze.
na przykład na Kryształowej Kuli albo Różowym Oshi. No i to nie jest tak, że to złe, tylko po prostu sprawia to, że nie wiem, jak mam się czuć. Ten album jest po prostu nijaki, nie ma takiego sznytu czy pazura, który mógłby prowadzić ten album od początku do końca. No i wiecie, wtedy ludzie mówiliby, że okej, mi ta stylowa nie siada, ale fajnie, że Mata próbuje coś nowego.
No.
Nie jest też typowym matchatowym albumem, tak jak sto dni do matury czy Młody Matchat, gdzie po
A może, widzowie, ten album będzie polskim e, Whole Lotta Red? I ludzie to p- dopiero po roku powiedzą: Boże, jaki to był przełomowy album. Coś świeżego na polskiej scenie. I kurwa, najlepsza płyta w Polsce.
prostu dostaliśmy muzykę Maty. W sensie taką muzykę klasycznego Maty, do którego wszyscy się przyzwyczailiśmy. Ten album jest totalnie niespójny, no bo jakby ma obie te rzeczy, które właśnie wymieniłem, ale czego nie ma, to nie ma balansu. No, poza jednym aspektem, bo tam balans został świetnie zachowany. Mata zdawał sobie sprawę, że niektórzy ludzie będą mówić, że to jest najlepszy album, jaki wydał i świetnie, że zmienił stylówę, a inni raczej nie będą chcieli go słuchać drugi raz. Prawdopodobnie stąd też decyzja, żeby album trwał trzydzieści pięć minut, no bo
Ja pierdolę, on tak krótko trwa? Bez kitu. Kurwa. Ja...
No, to jest pojebane.
Zobaczcie, jeżeli komuś ta muzyka bardzo siedzi, no to ma ponad pół godziny materiału do słuchania na co dzień. Jeżeli jednak komuś ta płyta w ogóle się nie podobała i pomyślał, ja pierdolę, czego ja właśnie słucham, no
A trzeba odjąć jeszcze te kurwa numery takie, znaczy na przykład W trzeba odjąć, czyli mamy dwie minuty, myślę, do tyłu. No to kurwa, mocne.
to musiał przetrwać tylko trzydzieści pięć minut, więc w sumie było to do zrobienia, nie było to jakoś bardzo dużo czasu. No, trzeba przyznać, tutaj środek ciężkości jest idealnie zachowany. No dobra, ale zostawmy te na razie puste hasła i skupmy się na faktycznej zawartości tego albumu, czyli na muzyce.
Ta, słuchałem już tej płyty, dzisiaj w aucie, no.
Elektryczne krzesło to naprawdę solidny opening i muszę wam powiedzieć, że ten numer to jeden z lepszych na płycie. Jeżeli chodzi o beat, on nie jest jakoś bardzo rage'owy, bardziej bym powiedział, że jest nawet hyperpopowy, ale bardzo mi się podoba i moim zdaniem świetnie fituje do Matczaka.
Nie chcę życia, w którym umrę, wolałbym nie urodzić w ogóle się.
No jest spoko.
I to, że ten beat do niego świetnie fituje, trzeba bardzo mocno wyróżnić ze względu na to, że nie często ta sytuacja na albumie się wydarza. Słuchając tego numeru zostałem wprowadzony w taki hyperpopowo-rage'owy świat pełen syntezatorów i pomyślałem sobie, okej, ten projekt pójdzie w tą stronę. Nie poszedł.
No.
Słuchając drugiego numeru na płycie miałem już takie, okej, rozumiem, to nie jest ten Mata,
No mówię wam, to jest dosłownie to, co ja kurwa mówię. To jest tak chaotyczny album, stary, że z jednej strony masz opening, który kurwa ci otwiera, stary, wow, Mike Dean w Polsce, a nagle kurwa, chuj wie co.
do którego się przyzwyczailiśmy, tutaj jakby zachodzi zmiana w jego muzyce, idzie w zupełnie innym kierunku.
Rury.
Problem w tym, że ja nie wiem, czy jestem fanem tego kierunku.
Nie mam Cookson.
Tak jak przy premierze C B W Mixtape'u chwaliłem rage'owego Matę i takiego bardziej trapowego Matę, ze względu na to, że po prostu ta stylowa mi bardziej siedziała niż ten klasyczny
Dobra, czy po czasie możemy się zgodzić, że C B W mixtape, kurwa, oprócz tam, gdzie się Mata pojawia, to w większości jest... Mógłby nie wyjść ten album, tak szczerze? Tam jest, stary, trzydzieści sześć numerów, z czego może trzy są spoko. Takie, że kurwa naprawdę. I są to, pra- i są to chyba numery Maty w ogóle. <laughs> Najlepszy numer pewnie to jest moim zdaniem ten trzysta trzydzieści trzy kilometry na godzinę. To fajny numer był. I... Kurwa, nawet nie jestem w stanie powiedzieć drugiego. No nieważne, dobra.
matczakowy matczak, który sobie nawija o piwku po szkole. Tutaj mam wrażenie, że jest to straszny przerost formy nad treścią.
No Wajma też spoko ten numer, no ta, ta, ta.
Słuchając w głowie od pieniędzy się pierdoli, nie mogłem pozbyć się myśli, która porównywałaby ten beat do Furia cztery siedem od Kini Zimmera i Okiego.
Zakładam mój shark pack pack, jest w nim kanapka troli.
No przez ten szczopowany, kurwa, e, z tą czopowaną gitarę, dlatego.
Słuchając tego numeru myślę tylko i wyłącznie o tym, że Oki na tym bicie zrobiłby świetną robotę, a Matczak... Matczak wykorzystał ten beat w dość wątpliwy sposób. Trzeci numer na płycie to singiel, który jakiś czas temu już mogliśmy usłyszeć, czyli Płyta nie siada.
Pora podbić świat, znam jeden kary, to nie czary, dziwko, ciężej przez ciężary nam.
To jest dobry numer.
I szczerze mówiąc, mój pierwszy odsłuch tego singla skończył się po piętnastu sekundach, bo miałem dość.
Serio, kurwa?
Moje drugie podejście zakończyło się po około trzydziestu sekundach, zgadnijcie czemu, bo miałem dość. Ale tak jak
Kurwa, mi się w chuj ten numer podoba.
ten Zaytoven Type Beat z dwa tysiące szesnastego roku wleciał po prostu sobie na trackliście albumu, poczułem, okej, to będzie dobry numer.
No właśnie, dlatego to jest zajebiste.
No i faktycznie, mam wrażenie, że odsłuchując płyta nie siada prosto z tego albumu podczas tracklisty, ten numer siadł mi jakoś bardziej.
O.
Nie to co cała płyta.
No.
Ciekawostką jest to, że za wyprodukowanie bitu do numeru Płyta nie siada w pewnym sensie też odpowiada producent Yeata. Więc moja teoria co do tego, jakimi artystami Mata się inspiruje, raczej była poprawna, no ale tutaj nie trzeba być wielkim geniuszem, żeby się domyśleć.
Ej multi multi, dlaczego Young Multi X Mergania wychowanek trapu nią wyszedł?
Zostańmy na chwilę przy płycie, która nie siada, ale nie mówię teraz o tracku, a o ogólnym temacie. Ten motyw na albumie powraca chyba z trzy razy i trzy razy słyszymy o tym, że tak, ta płyta raczej wam nie siądzie, ale może docenicie to za parę lat, może za dziesięć, może za dwa. Nie, ten album jest po prostu średni, a może nawet jest słaby, tak bardziej w stronę średniego, ale on na pewno nie jest dobrym albumem. Mata chyba złapał odklejkę i pomyślał, że jest Playboiem Cartim. Gdy Carti wydał Whole Lotta Red, cały świat śmiał się z tego i nawet na Twitterze
<laughs> No kurwa. A ja byłem, kurwa, ja byłem w stanie, widzowie, jak W L R wyszło, kurwa, na święta, ja byłem w stanie, kurwa, bić się z ludźmi, którzy mówili, że ta płyta jest mid, nie? Przysięgam, kurwy jebane, yy, chorągiewy pierdolone, stary mi, kurwa, w chuj mi się podobała ta płyta. Jedyne, co na początku, czego nie czułem, to miks. Trochę mi tak mówię, kurwa, ten miks taki dziwny, kurwa, że ten wokal jest tak wysoko. Ale człowieku, no kurwa, nie? Naprawdę, W L R, pff, super płyta, nie? Dobra w chuj płyta, stary.
trendował hashtag Whole Lotta Trash. Ludzie kazali mu przeprosić za to, że tyle czasu
Ja sobie posta na F B, że jebać wszystkich hejterów i Goated album. Stary, ale nas wtedy było tak mało. Kurwa.
bejtował ich z albumem,
Wszyscy kurwa pisali, że to jest chłopie flop, nie? Że jak można tego gówna słuchać, stary. A teraz bitch stop breathing, breathe, breathe, kurwa.
przeciągał premierę i wydał coś tak słabego.
Dziwki.
Minęły trzy lata i gdzie jesteśmy?
Dziwki.
W momencie, kiedy Playboi Carti jest w piku swojej kariery. Od momentu wydania Whole Lotta Red nie musiał wydawać już nic. Z czasem ludzie pokochali ten
No i nic nie wydaje, kurwa, nie? Relik.
album, a Carti zaczął eksperymentować, grając te właśnie numery w takim rockowym stylu z gitarzystami na scenie.
Ech. Tak się żyje, nie?
Gość od trzech lat nie musi wydawać nowej muzyki, a ludzie
Musi, kurwa, bo mu się strasa nie sprzedaje w Stanach Zjednoczonych, niestety. <laughs> Kurwa. Niestety już musi, bo już ludzie nie chcą, kurwa, czwart-, czwarty rok z rzędu słuchać tego samego setu, no. Niestety to jest problem, kurwa, że niestety musi coś już wydać, kurwa, bo już jest tragedia. W chuj posłucha jest, nie?
cały czas hypują jego poprzedni album, uważają, że jest rewelacyjny, innowacyjny i jest w piku swojej kariery. I cały czas mówimy o gościu, który na początku
No jest w piku kariery, tylko że kurwa nic nie wydaje.
A jeszcze najlepsze jest to, że kurwa on nic nie wydaje, więc likerzy się wkurwiają i likują mu numery, więc kurwa te numery, które są zlikowane, już pewnie nie będą na płycie i jeszcze dłużej będziemy czekać na tą płytę i ona nigdy nie wyjdzie, także luz, nie?
zebrał ogromny hejt za wydanie tego albumu ze względu na to, że ludzie mówili, że płyta nie siada. Z Matą tak nie będzie. Przepraszam, jeżeli kogoś teraz urażę, ale ten album nie jest innowacyjny. On po prostu podąża za trendami z zagranicy. Podąża za tym hyperpop rapowym, czy po prostu rage'owym nurtem rapu. No i to nie jest tak, że ja zabraniam komuś podpinać się pod trendy, to jest jak najbardziej okej, ale albumy, które zazwyczaj są związane z trendami, po prostu podłapują aktualne trendy, nie starzeją się dobrze. I samo stwierdzenie, że ten album może za dwa lata komuś dopiero siądzie, jest dość chybione, a co dopiero, że za
Ja myślę, że te hyperpopowe bity, które Mata teraz używa, już uważam, że w Stanach są w chuj yy, przeruchane i myślę, że one nie przeżyły próby czasu. Trochę. E, na dłuższą metę mogą nie przeżyć próby czasu. Co innego, jeśli chodzi o y, właśnie produkcję Filtiego na W L R-ze. Faktycznie te bity, no przyznam kurwa, jak usłyszałem pierwszy raz Stop Breathing, to nigdy, w sensie, może dobra, może nie, że nigdy, ale dawno nie słyszałem takiego bitu, wiesz, o co chodzi? To było faktycznie takie, że ja kurwa odpaliłem tą płytę i mówię tak, kurwa mać, nie? Ja pierdolę, co to jest za bit w ogóle? Ja, co to jest w ogóle, wiesz, za gatunek, nie?
dziesięć, za dziesięć lat tego się nie będzie dało słuchać. Numer Tired of Love to bardzo ciekawy przypadek, bo mam wrażenie, że jest to po prostu numer White'a i Bedoesa, tylko że A I zamieniło głosy na Matę i Sloweza.
To jest takie faktycznie.
Jak widać, album Matczaka jest nie tylko innowacyjny ze względu na brzmienie, ale i na technologię, ponieważ sztuczna inteligencja, jak widać, miała tutaj bardzo duży wpływ na napisanie utworu.
Co? Nawet tego nie słyszałem.
Słuchając tego numeru nie mogę przestać myśleć o tym, że jest to po prostu numer White'a, tylko że nie, White go nie pisał. Jeszcze do tego wrócimy, ale Mata napisał wszystkie swoje teksty na tej płycie i to kurwa słychać. Poza tym, że cały numer po prostu brzmi jak typowa ballada White'ora, to feat Sloweza na początku brzmi jak Bedoes i musiałem się chwilę zastanowić, czy to na pewno jest Slowez. W sensie musiałem sprawdzić, czy to nie jest Bedoes, bo jeszcze Sloweza nie kojarzę z głosu. To jest w ogóle bardzo ciekawe, że Mata sobie kreuje takie nowe uniwersum młodych raperów, weźmie sobie pewnie Wolę, Sloweza, Słodziaka i będą wszyscy w jego nowym labelu.
Hmm. Mega.
Podążając dalej za tracklistą, dochodzimy do numeru W, czyli
O, o! I co powie o tym, kurwa?
najgorszego numeru na całej płycie. I
<laughs> No kurwa, ten numer stary jest, ja nie wiem, po co on tam jest. Ani on nie jest intrem do żadnego numeru, ani przejściem, ani jakimś kurwa... Nie wiem, nie, nie wiem, o co z nim chodzi.
żebyście nie zrozumieli mnie źle, ja jestem ogromnym fanem eksperymentalnego brzmienia, ja jestem ogromnym fanem takich właśnie zabiegów artystycznych.
Ale tu nie o, ale tu nawet nie chodzi o to, kurwa. O, tutaj jakby... To nie jest nawet zabieg artystyczny. Ten, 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 ten W nic nie wnosi do jakby, wiesz, o co chodzi, to jest taki zapychacz, kurwa. On nie jest ani intrem, ani nie ma przejścia, ani nic nie ma, jest po prostu wrzuconym, kurwa, bitem.
Takich nietuzinkowych rozwiązań albo po prostu jakichś spełnień
Nawet skitem nie jest, kurwa, bo tam...
artystycznych wizji artysty.
To jest po prostu kurwa tragiczne. Sama ta przesterowana gitara, okej, była to wizja, jest to zabieg artystyczny, spoko, ale to po prostu nie pasuje do albumu. Mam wrażenie, że jest to tutaj wrzucone tak bardzo na siłę, jak ten album w szeregi S B M. Na
Oho, kogo teoria tutaj wlatuje?
moment dochodzimy do ciekawszego momentu w albumie, czyli do Różowego Oshi. Po tym bardzo ciężkim, eksperymentalnym skicie, który w ogóle moim zdaniem nie pasuje do albumu, dostajemy typowy matczakowy numer.
Tak, Różowe Oshi, zgadzam się, spoko numer.
Zgadza się. Na początku mamy kilka numerów, które są takie właśnie hyperpopowo-rage'owe, potem dochodzimy do ballady, która brzmi, jakby była napisana przez Łajciora. Po tej balladzie dostajemy gitarę elektryczną, która jest na takich przestarach, że po prostu nie wiemy, co się dzieje. I po takim przejściu Różowe Oshi. Najbardziej matczakowy numer na tej płycie. I właśnie chociażby takie ułożenie tracklisty sprawia, że nie wiem, jak mam odbierać ten album, że k***a nie wiem, o co mu chodziło, kiedy to robił. Sam numer Różowe Oshi jest za to naprawdę spoko i kilku osobom w tym numerze się w ogóle oberwało. Pierwsza osoba, której oberwało się w refrenie, to Rychu Peja.
Co cię boli? Czy aż tak cię to boli, że Michał Mata ma dziś szansę uczciwie zarobić?
No jest spoko numer.
Jakiś czas temu, kiedy Mata startował z preorderem swojego albumu i z limitowanym dropem merchu, Peja skrytykował to, jak drogie są jego bluzy. Kolejna ciekawa szpileczka jest wbita w Ostrego. Ostry swego czasu narzekał, że Mata obiecał mu dodrać się do numeru, ale czekał czterdzieści dwa tygodnie i się k***a nie doczekał. Mata odpowiada na to w ten sposób, że Ostry zadzwonił do niego i przez dwie godziny narzekał mu na to, jak chujowy jest Żabson.
<laughs>
A Mata generalnie miał to w i go to nie interesowało.
Pierdolę.
Ten fragment wyjątkowo doceniam ze względu na to, że po prostu bardzo mocno ten tekst o Ostrym i Żabsonie kojarzy mi się z T W R-em i disem na całą polską rapkę.
Potem dzwonię do samego Żabsona i pytam, czy jego rap to ironia.
Kolejna szpileczka i mam wrażenie, że to już się staje powoli matczakową tradycją, jest wbita w Bedoesa. Mamy tutaj nawiązanie zarówno do swojego poprzedniego disu na Bedoesa, czyli Młody Paderewski, do refrenu z utworu Biały i Młody, czyli jednego z pierwszych dużych hitów Bedoesa, no i do tego, że Mata raczej nie lubi Pepsi, a jak wiemy, Pepsi ma aktualnie za swojego ambasadora Bedoesa, z którym właśnie tworzą ogromną kampanię reklamową.
A to nie wyłapałem nawet. Aha.
Tak całkiem szczerze, ja już powoli tracę siłę, żeby wam w ogóle mówić o tym albumie i o każdym numerze po kolei, ze względu na to, że po prostu one nie są na tyle ciekawe, żeby o nich coś mówić. Podzielę się z wami jeszcze kilkoma swoimi przemyśleniami na takie najciekawsze numery na tej płycie, chociaż uwierzcie mi, jest ciężko. Jesteś pojebana brzmi po prostu, jakby Mata był w studiu, nagrał Jestem pojebany, zrobił zajebisty numer i uznał, ej dobra, nagrywamy jeszcze pięć numerów teraz naraz, jestem w formie. To by był ten piąty, nagrany pod rząd, po całej nocy i tak wypuszczony po roku.
<laughs> Ja pierdolę.
Kryształowa Kula, czyli kolejny singiel, który na początku mi nie siedział i miałem takie wow, Mata, co ty robisz?
Jesus.
Opanuj się, człowieku. Ale muszę wam przyznać, że ten singiel bardzo mocno urósł we mnie i jest to mój ulubiony numer z całego projektu.
Chill.
On mi daje vibe takiego Kiss Cama, ale trochę bardziej mrocznego,
Ta kryształowa kula jest okej. Zapomniałem, że ona jest w ogóle na tej płycie, bo przeskipowałem, bo już słyszałem.
Oczywiście gorszego, bo Kiss Tam jest lepszym numerem, ale Kryształowa Kula naprawdę dowozi. Może jest to spowodowane tym, że po prostu lubię starego Matę i ten numer brzmi jak stary Mata właśnie na przykład z czasów Kiss Tama. Poza numerem I Don't Wanna Die, gdzie Mata ma naprawdę zastanawiające umiejętności w języku angielskim, to już nie mam o czym więcej mówić, bo tylko bym się w kółko powtarzał i mówił te same rzeczy co wcześniej. Porozmawiajmy więc o jeszcze jednym aspekcie związanym
No nie, to akurat wstawki angielskie też mi się nie podobają.
z tym albumem, czyli o liryce. I usiądźcie lepiej, bo naprawdę jest kurde grubo. Mata czasami miał naprawdę niezłe teksty, czasami bardzo średnie, ale nie oczekiwaliśmy od niego wielkich poematów. Teraz ma je po prostu kurde tragiczne. Zresztą sami zobaczcie, miłego seansu.
Kazałaś mi iść daleko, tak jak ojcu po mleko. O Jezu, jestem jebnięty, jestem na trendy, jestem na Bentley, jestem na dachu, jestem na taborecie. Siedem dziur na moim flecie. Też chcę być pro
<laughs> O kurwa.
broski, nie ma innej opcji. Też chcę być pro broski, a nie pro ruski. Nie leniwy jak kluski, tylko jak mrówki.
Jeżeli już rozmawiamy o tym, jak słabo ten album Maty wyszedł, musimy poruszyć teorię Multiego, która ostatnio bardzo często lata po internecie.
Okej. Oho!
Jakoś w zeszłym tygodniu Multi rzucił teorią, że ten album jest robiony na szybko ze względu na to, żeby po prostu dopełnić kontrakt i uciec na swoje.
Oho.
Mata miałby mieć już gotowy drugi album, na przykład z takimi numerami jak Młody Paderewski, który był dystrybuowany przez E-Muzykę, a nie S B M. I wydać ten album jeszcze w tym roku na swoim labelu po odejściu z S B M-u, gdy tylko wypełni kontrakt.
Oho.
I szczerze mówiąc, ta teoria ma bardzo dużo sensu, no bo zobaczcie, przecież żaden artysta nie ma powiedziane, że wydaje album równo co rok albo co pięć miesięcy, tak?
Oho!
W takim razie kontrakt czasowy z artystą dla wytwórni absolutnie nie miałby sensu. Najpopularniejszą praktyką jest podpisywanie kontraktu na ilość płyt.
Płyt!
Oczywiście płyt wydanych pod szyldem danej właśnie wytwórni.
Jest!
Bardzo możliwe, że Mata miał kontrakt na wydanie trzech albumów. sto dni do matury, Młody
Czemu nie do twojego zdjęcia na wózku? Nie rozumiem, nie wiem.
Matczak, no i teraz to coś. Sam Mata mówił, że w tym roku wyda trzy projekty. No i zobaczcie, mamy C B W Mixtape, mamy Serce i trzeci projekt mógłby wyjść przed końcem roku. Całkiem sensowne jest to, że Mata wydał ten album tak na szybko, żeby pokazać, wow, zobaczcie, wy mnie nie rozumiecie, to jest muzyka, którą chciałbym robić, ale okej, pójdę wam na rękę, będę robił matczakową muzykę dalej. No i ten eksperymentalny album, który wiadomo, że nie sprzeda się najlepiej, poszedł w S B M-ie, a właściwy album Maty, na który wszyscy czekają, wyjdzie jeszcze przed końcem roku. Swoją drogą, Mata musi
Nie, no musi tak być, widzowie. Na dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak, tak będzie.
Jennifer z wody.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak będzie, moim zdaniem. No kurwa, nie, no nie ma chuja, stary.
być niesamowitym graczem, że
Na, na sto procent tak będzie. Dobra, na dziewięćdziesiąt dziewięć, okej.
przekonał S B M do wydania czegoś takiego pod ich szyldem.
Nie, nie, mówię, nie mówię sto. Nie mówię sto.
Że oni się nie zczaili, że on coś kombinuje. To jest po prostu dla mnie fenomen. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym ruchu Maty, czy źle potraktował S B M, czy dobrze zrobił, a może czy w ogóle ta płyta
Piosenkę Świeży Pirat Hot Dog.
No, także kurwa, nieźle. Nieźle w chuj, nieźle w chuj. Ehm, fajnie by było. Oho, teoria Multiego przypomina mi sytuację z Lil Pumpem. Lil Pump, który wydawał słabą muzykę bez żadnej promocji, by szybko rozwiązać kontrakt i wydać Lil Pump dwa na swoim. Się skończyło tak, że Lil Pump po prostu robił średnią muzykę i według mnie z Matą będzie tak samo, szczególnie że przy albumie była promocja. Kurwa, czy ja wiem, czy była promocja? <clears throat>